Cześć wszystkim, Chris z tej strony, witam na gospodarstwie na mapie Zielonka. Mamy lipiec, zasiewy porobione. Teraz tak, trzeba będzie świeżo posiane warzywa dać im jeść, jakby to powiedzieć, czyli nawożenie. Tu mamy isarię założoną, jak widzicie, tak to chyba się nazywa, czyli możemy jechać i w bardzo dobry sposób punktowo, selektywnie nawozić. O, trzeba przyjść zbiornik z obciążnika. 100, 1500 litrów, no to prawie 1,5 tony, to taki całkiem niezły obciążnik. A przecież Tajorek powinien sobie dać radę z tym. O, prawie pełny, chyba nie ma co kombinować z dopełnianiem. I teraz jego będziemy tutaj rozkładać. Puścimy pracownika do pracy, a sami w tym czasie, no, trzeba będzie coś zarobić. Mamy już, fabryka czipsów nam stanęła, no, ze względu na brak surowca. Skończyły się ziemniaki. Fabryka zupki w puszkach jeszcze działa, ale za chwilę też stanie z powodu przepełnienia magazynu, więc trzeba będzie to... A, to możemy zmieniać sobie szerokość, ale to nie ma sensu. I startujemy, niech jedzie. Dobrze, i teraz weźmiemy sobie, wypożyczymy sobie ciężarówkę. Tak, a co się będziemy trzaskać? O, weźmy sobie tego mana, hakowca tutaj z hakiem. Wypożyczmy go. I mamy tutaj, chyba nie pamiętam, czy to było w różnych.
Czy w przyczepach? Zobaczymy. O, tutaj jest. Mamy takiego haka na przyczepę, naczepę na hakowca do palet. I możemy sobie, żeby była ładniejsza. I wypożyczmy ją. O, niechcący pracownika zatrzymałem. O, i teraz tak. A szczerze mówiąc, nam się na którymś bawiłem tymi hakowcami i szczerze całkiem przyjemna zabawa. W przyjemny sposób to działa. Animacja dość fajna jest. O, podjeżdżamy, zaczepiamy i ładujemy. No, chyba będziemy mieć jeszcze żniwa, nie zauważyłem. O, to zaraz będziemy tutaj jęczmienia na tym. O, to... Dobra, jedźmy najpierw do fabryki zupki. I teraz powiem Wam szczerze, że trochę dziwna sprawa jest, ale no niestety nie do końca właśnie lubię takie przyczepy z autoloadem, w których, że tak powiem, ten autoload działa cały czas. I tutaj nie wiem jak, podejrzewam, że on tutaj dopiero jak ten kontener dotknie ziemi, to zaczyna działać. No tak to jakoś, o, gdzieś tu się pojawiłem obok, no może to niezbyt dobre jest, ale zaczyna ładować. Na pewno ma większą pojemność niż tamta. Dobrze. Tutaj, a tego może wyślijmy, niech jedzie.
Tu z premedytacją później wyjaśnię dlaczego. Nasze pukanki będziemy, czy się zmieści. Drogą chyba się powinien zmieścić. Szczerze mówiąc, tutaj zrobimy sobie jeden rządek tak. Wtedy będziemy miał gdzie się zatrzymywać. Dobrze, niech on sobie jedzie. Zobaczmy, co... O, ten tutaj nasz przyjemniaczek skończył. No niech jedzie dalej. O, mamy załadowanego do pełna. Ładujemy kontener. Tak, szczerze mówiąc, nawet nie patrzę, jakie są ceny, bo zazwyczaj te... O, a ten czemu się zatrzymał? Widzi, że ja wyjeżdżam, no to czemu on się zatrzymuje? Na tych skupach te ceny są bardzo zbliżone, tych dwóch w supermarkecie albo tutaj, ale... Przebiegnijmy, bo tu przyczepka nam stoi. Musimy ją odstawić. I odstawiamy przyczepkę. I zaraz podjedziemy do niego. O. Teraz poczekamy, aż to skończy. Prawie będzie miał miejsce do nawracania. I puścimy go w drugą stronę, gdzie jest dłuższy odcinek. Mniej uwroci, bo Zasadniczo tak się jeździ, żeby nie zbierać, żeby jak najmniej nawracać, tak? Czyli w długą stronę pola, a nie w poprzek, bo tak to byśmy się zajeździli tymi nawrotkami. Natomiast tutaj jest ciasno, więc bym jeden przejazd, bo nie miałby gdzie nawrócić. Więc tu go zrobiliśmy, zwalniamy i jedziemy. A i teraz tutaj mamy sprzedaż. I co dalej? Podwójna zupa nie jest tu przyjmowana. No to nie jest żart. Znaczy według mnie jest to żart, jakiś bug. Ale o, podjedziemy sobie tutaj na przyczepkę. Przeładuje nam na przyczepę. Bardzo ładnie. Przeskakujemy do ciągnika i wjeżdżamy na tego samego triggera, tylko przyczepką z ciągnika. Rozpoczynamy wyładunek i kasa nam leci. Tak. Z auta jest nieprzyjmowana, ale z ciągnika jest przyjmowana, więc nie wiem, co mam na ten temat myśleć. Może by ktoś to ogarnął. Szczerze mówiąc, nie sprawdzałem tego przed tymi ostatnimi poprawkami, czy też tak było, czy nie. No ale tak trochę śmiesznie to wygląda, nie? O, już się wyjechałem. No i już widzicie, dlaczego podprowadziłem tutaj ciągnik z tą przyczepką. Tak, macie rację, wiedziałem o tym wcześniej, bo już kiedy próbowałem to wyładować i tak mi to wyszło.
No, jest to trochę irytujący błąd, ale do przeżycia. Tak. I zaraz zobaczymy, czy jak staniemy obok, czy się nam zacznie ładować, czy musimy... O, widzicie, nic nie ładuje. Ściągamy go na ziemię. Dotknął tylko ziemi i już zaczyna ładować. To może nie jest błąd, tylko zamierzony. Nie wiem. Zresztą w ogóle ta fabryka jakoś dziwnie zawsze mi... Zawsze tutaj był problem z ładowaniem na palety. Czy tamtą przyczepką. Jakoś tak dziwnie tutaj, tak jakby... Nie wiem, jeszcze muszę kiedyś spróbować tirem podjechać naczepą z autoloadem, tylko nie wiem, czy ona będzie łapała zupę, bo jak próbowałem podjechać tym dostawczakiem a la Transit czy coś, to pomimo tego, że niby ma zaznaczone, że ma te towary, to jednak ich nie ma. To jednak ich nie łapie, tych nowych. Więc to gdzieś tam jakieś maleńkie błędy popełnili. Choć wydawałoby się, że o, te się ładują. Ta się załaduje tu. O. Udało się. Mamy jeszcze jakieś w zapasie palety, czy już wszystko? Wszystko. No, o. Czyli już się tu nie będą respił. O, o. I to jest właśnie wyjazd. No niby się nie zaczepił, bo nie widzę, na czym by się miał zaczepić.
No, a teraz ruszył. I jedziemy znowu sprzedać palety tam, zupkę tam, gdzie ich nie przyjmują. No bo przecież jesteśmy tak upierdliwi, że... O, ale tak szczerze mówiąc, to ten man mi się wydaje, że chyba hamulce ma trochę za słabe. Ja wiem, że jest doładowany, ale na tyle mocne powinien mieć hamulce, że tak powinno go w miarę to zatrzymać, a nie, że jadę i ten na pełno. Ten skończył. A to jak tu jedźmy z nim tutaj będzie dłużej pracował. A no właśnie. A no tak, odjechałem, dlatego tak tanio to wszystko poszło. No i także tu potrzebujemy przyczepkę. Zaraz za chwilę zobaczymy. Tak, jedziemy. A nie dostarcz, a przejdź miejsce. Tu mamy wytwórnię ziemniaczków. Niech jedzie. A myślę, że możemy. W sumie ten Fendt Deutz-Fahr trochę takie podobne.
O. Jedźmy rozładować ciężar nasz tu otukanka. Oj, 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 oj. Teraz jeszcze będziemy patrzeć, gdzie mamy lepszą cenę chipsów. O, a ten co tu wyprawia? I ten co? Powiesił się i nie pojechał, tak? Aha. Oj, ten pracownik to jest taki, że mu się chyba pracować nie chce. Nie wiem, dlaczego ta ciężarówka ma 83, jak znając życie potrafi więcej, no nie wiem, czy w całej Europie, czy tylko w Polsce dopuszczalne jest 90, więc kaganiec mają na 90 układ zakładany, a no tutaj wymyślili sobie 83, no ale co my zrobimy? A widzicie, tu już z dalszej odległości łapie. Zobaczmy sobie cenę chipsów. Gdzie będzie lepsza, czy w targu? O, tu mamy chipsy. W supermarkecie w sumie jest drożej.
No tu rozumiem, że tu są chipsy nieprzyjmowane. Na tym triggerze. A niech jedzie do supermarketu. Zobaczmy, jak nasi pracownicy sobie radzą. Nie wiem, czy on uważa, że tu jest teren zabudowany i dlatego jedzie 50, czy się pracownik boi jechać szybciej? O, tu już olej się pojawia, choć być może olej jeszcze będziemy sprzedawać. Zobaczymy, bo mamy już pełne magazyny. O, a tutaj gdzie on chce jechać? Przez ścianę. O, trochę za szybko chciałem jechać. I prawie do wywrotki doprowadziłem. O, i jak domyślacie się słusznie, w supermarkecie przynajmniej chipsy można sprzedać normalnie. Nie trzeba się posiłkować przyczepką. O, nawet się najeżdża i już ściąga. Także jak się komuś podobało, to łapka w górę i do usłyszenia.